Siema, siema, u mnie dzisiaj mocno czerwono, bo mam taką lampkę w domku. Słuchajcie, mieliśmy dzisiaj z Jacobem panieńskie, czy ja swoje, on swoje. Jutro będę wiedział, co tam u niego z panieńskimi, ale już wiem, że jutro nie chce ze mną jechać na wake'a, bo chyba jedzie na jakieś łajzy. Ale tak poważnie, u mnie były zajebiste panieńskie. Miałem jeden w, w nowej masce, pani młody, pani młoda, przepraszam, jej koleżanki przezaje fajne. A wcześniej miałem wieczór panieński w salonie fryzjerskim. Dziewczyny wkręcili, że przyszedł hydraulik i ja byłem tym hydraulikiem. I musiałem naprawić. I musiałem przeczyścić rury. No, zrobiłem gruby balet. Dziewczyny zajebiste, później załatwiłem wejście do level dwadzieścia siedem. I ogólnie czad, idę spać. Buziaczki. I może jutro coś nagramy z Jacobem, jak nie pojedzie na jakiś łajzę. A jak już pojechał, to po- nagramy coś w poniedziałek. Zapraszam na nasz kanał, tam klikajcie, zatwierdzajcie, zabezpieczajcie i w ogóle subskryb, coś tam subskrybujcie. I podawajcie dalej, bo będzie więcej popieprzonych filmików. Buźka dla wszystkich pięknych łobuziar od Dawidka i Bad Boysów.